Cześć! W dzisiejszym jakże ciekawym odcinku sprawdzimy sobie pH za pomocą bardzo fajnego pH metru firmy Hanna. Kilka zbiorniczków z takimi nietypowymi podłożami, znaczy z nietypowymi. Wiecie, że mam większość, mam Master Soil, ale mamy też na przykład gdzieś Platinum Soil, gdzieś mamy Benibachi, gdzieś mamy pH, gdzieś mamy jakiegoś no-name'a trzyletniego. Mamy Yokushi, o tutaj sobie wszystko, słuchajcie, sprawdzimy. Moja ekipa towarzysząca jest bardzo zainteresowana tym odcinkiem, więc pH metr w dłoń, akwaria i lecimy. Przygotowałem sobie też kawałek ręcznika papierowego, żebym po każdym teście mógł sobie wycierać sondę troszeczkę z wody. No dobra, to lecimy. Zaczniemy tutaj od góry. Mamy podłoże pH, więc sprawdźmy pH. Zacznijmy od w miarę świeżego zbiornika tutaj. Jest to zbiorniczek na podłożu pH, czyli na podłożu Power House. Bateria 100%. Włóżmy sobie go do wody. I tak, żeby było widać, miernik nie jest ten podświetlany, więc musimy sobie jakoś tak radzić, że będę go pod kątem tutaj ustawiał. Musimy jeszcze chwilkę go tutaj tylko pomieszam, żeby dobrze woda się dostała w miejsce, gdzie jest sonda. No i czekamy. Tutaj po lewej stronie jest taki jakby zegarek pod napisem ATC. O, on zniknie, to taki odczyn powinniśmy zachować. 5,67. 5,67 podłoże Power House, zbiornik jakiś 4-miesięczny. Obok, słuchajcie, mam stare podłoże trzyletnie, roślinne jakieś, takie, kurde, to 3 lata temu był film u mnie na kanale pokazywany. I tutaj jest podłoże, nawet jego nazwy nie pamiętam, ale sobie sprawdźmy. Też sobie pomieszamy. Duża warstwa podłoża. Krewetki tutaj jakie są, to są Raccoon Tigery. Mówię, 3 lata, ponad 3 lata zbiornik. No i zobaczmy, co tutaj się dzieje, jeżeli chodzi o pH. 6,70, zobaczcie, to już w ogóle nie trzyma, no ale jak widzicie, rakunom to nie przeszkadza. 6,80. Jeszcze mierzę do momentu, kiedy zegarek nam zgaśnie po lewej stronie, to wtedy pH metr wyciągamy. 6,89, 6,90. Zobaczcie, 6,92. No masakra, nie? Tutaj to już jest Nie jest to dobry wynik, jeżeli chodzi o hodowlę takich krewetek jak Tajwany, jakieś galaksy, krystale też już średnio, no, ale pod tigery i takie tigerowate krewetki może być 7,12, zobaczcie, 7,14. Dobra, zobaczmy sobie słynny teraz zbiorniczek na podłożu Yokushi. O, tak będzie widać. Dobra, jeszcze mierzy, jeszcze mierzy. 6,63. Podłoże Yokushi. Dobra, a zobaczmy sobie Helpa. Tu mam też stosunkowo świeży zbiornik na podłożu Help. Tutaj są tigery wrzucone. I zobaczmy sobie, co na tym Helpie się ciekawego dzieje. Dobra, jeszcze mierzy, jeszcze mierzy. 6,39 na podłożu Help. Tu mam też zbiorniczek na podłożu Help, ciutkę większy. Troszkę więcej podłoża. Tutaj są Blood Dragony. I też sobie sprawdźmy. Kurczę, nie widać, no. O, tak będzie coś widać. Widać coś. Przestało mierzyć 6,29, 6,30. Dobra, tu mamy taką porażkę. To jest zbiornik Master Soil Brown. Porażka w sensie, że była porażka, ja go zostawiłem, bo nie chciało mi się nic z nim robić. I nagle zaskoczył i teraz z pełno samic z jajami śmiga. Zobaczymy, nie? Więc go nie ruszam, ale sobie test pH oczywiście zrobimy. Chwilkę pomieszajmy i zobaczmy, co tu się dzieje.
Dobra, jeszcze mierzy, czy już jeszcze mierzy? Jeszcze chwilę mierzy. 6,37, 6,38, 6,33, 6,40. Takie mamy pH w tym zbiorniczku. Dobra, a tutaj mam Pure Black Line na podłożu Ista. Też zbiornik stosunkowo młody, bo to są większość zbiorników, które były zakładane, to maks, nie wiem, 3-4 miesiące, nie? Zbiorniki mają. Dobra. Jak pamiętacie, podłoże Ista się reklamuje pH 5,5, a tutaj mamy pH 6,44. 6,44, 6,45. Kolejny, słuchajcie, zbiorniczek, podłoże Maflora Light. I tutaj, słuchajcie, jest z pH taka sytuacja. O, czekajcie, widać, muszę jakieś światełko sobie skołować chyba. Albo coś, bo nie zobaczycie, no masakra. 6,10. 6,10, 6,07 nawet, 6,08. Takie mamy. O, tak wam pokażę. 6,08. Podłoże Maflora Light. Kolejny zbiorniczek, Master Soil. Rynna filtracyjna. Na rynnie filtracyjnej odrobinkę podłoża. Taka bardzo, bardzo cienka, cienka warstwa. I tutaj już wam pokazuję, będzie lepiej troszkę widać. 6,12, 6,15 jeszcze mierzy. Mamy ten zegareczek po lewej stronie, 6,16, zgasło 6,17. Taki wynik mamy na podłożu Master Soil z rynną filtracyjną. Maflora przed chwileczką była bez rynny filtracyjnej na zwykłym filterku. Dobra, zobaczmy sobie pH na rynnie filtracyjnej. Tutaj mamy pH, tutaj są krewetki metalik. I teraz damy mu chwilę, żeby sobie zmierzył. Zegarek się świeci jeszcze, więc jeszcze chwilkę skończyło. 6,06. 6,06. Minimalna ilość podłoża w rynnie, czyli taka minimalna, no mniej jest na pewno tutaj, gdzie jest Master Soil, przed chwileczką co mierzyliśmy. Tutaj tego podłoża w rynnie jest troszkę, troszkę więcej. 6,06. Takie mamy pH.
Dobra, zobaczmy kolejny zbiorniczek. Też rynna filtracyjna. Dodatkowo filtr Edget 104. Podłoże Master Soil. Master Soil z przodu i z tyłu. Ja, jak wiecie, nie mieszam podłoży. Więc sprawdźmy sobie, jak to tutaj wygląda w miejscu, gdzie jest rynna filtracyjna. Czekajcie. O, tak będzie. Jeszcze mierzy. 6,24, 6,25. Tak. Dobra, tu mamy trzy zbiorniczki na podłożu Benibachi. Na tym podłożu Benibachi takim przetarganym mocno. Więc sobie sprawdźmy w środkowym na przykład zbiorniku, gdzie mamy Pure White Line. Miernik zanurzony, Benibachi i zobaczmy pH. 5,88, 5,89, 5,90. Zegarek zniknął, czyli mamy 5,90, 5,91. Podłoże Benibachi. Tak to wygląda. Sprawdźmy, słuchajcie, to podłoże. To jest na razie top secret. Dostałem podłoże do testów. Puściłem tutaj jakieś Tajwany i jakieś tam odpadowe galaksy. Kilka sztuk. I zobaczmy sobie, jak tutaj pH wygląda na tym. Czy może pod światełko jakoś. Widać? Widać. Czy nie widać? Czekajcie. O, będzie widać. 6,06, 6,09, 6,10, 6,12, 6,13, 6,16. Dobra, jeszcze chwilkę potrzymajmy. 6,21, 6,22. Taki mamy wynik w tym zbiorniczku. To jest, słuchajcie, zbiornik. Jeszcze wam pokażę Master Soil. Pamiętacie, 5 Tajwanów, 5 krewetek Tajwan. Z 5 krewetek tam 3 samice zajajczyły, bardzo dużo maluchów wyszło.
Bardzo duża przeżywalność, wszystko już ładnie podrosło, już nawet te maluchy, które były tutaj maluchami, już niektóre noszą jaja w tym zbiorniku. One teraz są gdzieś tam pokitrane, ale zaufajcie mi, że tutaj krewetek troszkę jest. Pokazywałem to chyba nawet nie tak dawno na kanale. Sprawdźmy. Podłoże Master Soil, dosyć cienka warstwa podłoża, bardzo cienka. I zobaczmy, jak na Master Soil wygląda sytuacja. Dobra, miernik zanurzony w wodzie. Zegarek zniknął. 6,08. Takie mamy pH tutaj na Master Soil. Dobra, i tutaj mamy jeszcze kolejne podłoże, Platinum Soil. Też sobie wsadźmy miernik. Pomieszamy. Teraz damy mu chwilkę spokoju i niech sobie mierzy. O, dobra. 6,40, 6,42, 6,44, 6,45. Pewnie gdybyśmy jeszcze chwilkę poczekali, to pewnie by to jeszcze może troszkę urosło. Ale na Platinum Soil 6,45. Dobra, mamy tutaj jeszcze zbiorniczek, podłoże Benibachi. To Benibachi nie było takie tak mocno zmielone jak tamte podłoże. To był worek, dobry worek po prostu, nie? Mierniczek zanurzony. I sprawdźmy pH. Poczekajmy, niech on do końca sobie zmierzy. 5,93. 5,93. Taki mamy wynik tutaj na podłożu Benibachi. No dobra, słuchajcie, tyle chyba. A, jeszcze mamy Adelaide. Adelaide też taką Adelaide trochę, bo to wiecie, Adelaide już nigdzie nie ma. Też gdzieś dorwałem taki worek Adelaide. Zalałem dwa zbiorniczki na podłożu Adelaide, więc też sobie... Muszę to jakoś wsadzić, sprawdźmy. Dobra, pomieszamy. I zobaczmy, co tu się dzieje na Adzie Light. Dobra, mierzę, mierzy. 5,88, 5,89, już zegarek zniknął. 5,89. Podłoże ADA Light. Tak to wygląda. Więc widzicie, no kurczę, jest różnie. Gdzieś jest nisko, gdzieś jest troszkę wyżej. Dobra, i na koniec sprawdźmy sobie jeszcze jeden zbiornik na podłożu Master Soil. Tu są Tangeriny Tigery.
Wsadzimy, pomieszamy chwilkę i niech sobie mierzy. 5,94, 5,95, widzisz, już zegarek znikł, ale on jeszcze troszeczkę podnosi do góry. Jakbym jeszcze go zostawił, to pewnie z 6, 6, 1 by wskoczyło. Tak to wygląda podłoże Master Soil. I teraz słuchajcie, zapytacie, czy to jest problemem, mając takie pH w zbiornikach. Otóż nie, nie jest to dla mnie żaden problem, bo jak widzieliście, na Master Soilu mamy w granicach 6, 6,20. Uważam, że to jest odpowiednie pH dla krewetek, jakie hoduję. Zobaczcie też, moi drodzy, na to, to jest bardzo ważne. Zobaczcie, jakie krewetki ja hoduję, na jakich podłożach i sobie sami odpowiecie na pytanie. Więc u mnie jakby nic się nie dzieje z przypadku. To jest wszystko jakby przemyślane, więc możecie zobaczyć, jakie krewetki hoduję, na jakich podłożach i dlatego nie mam większych problemów z hodowlą krewetek. Też co jest, słuchajcie, mega ważne u mnie, to jest to stabilność. Stabilność, ja od lat używam jednego praktycznie podłoża, mówimy o Master Soilu. Teraz zacząłem troszeczkę kombinować i testować sobie różne podłoża, bo jak wiecie, jestem hobbystą, jestem też youtuberem i przez to, że prowadzę kanał na YouTubie, to też mam ochotę potestować różnego rodzaju inne podłoża, inne preparaty i tak dalej, i tak dalej, więc nie fokusuję się tylko na jednej rzeczy, tylko staram się coś zmieniać, ale mam jedno swoje ulubione podłoże, którym jest Master Soil. Mam je od wielu, wielu lat. Całe szczęście, że to podłoże jest na naszym rynku, nie zmienia się. Jedyna zmiana, jaka nastąpiła, to zmiana opakowania i to wszystko. Pamiętam pierwszy raz, jak od Wojtka z Qualdropu dostałem do testów podłoże Master Soil, to wtedy padło takie pytanie, czy na pewno to podłoże będzie dłużej. Czy to nie jest, wiecie, jakiś wystrzał chwilowy i potem ono zniknie. I to podłoże jest z nami, słuchajcie, od lat i nie zapowiada się, żeby tego podłoża miało nie być. Bardzo się cieszę, że też Master Soil ma podłoże, które się nazywa Master Soil w różnych gradacjach, powder, tam super powder, ale nie ma, że Fulvic z czymś tam, mineral, z napisem pomarańczowym, z napisem żółtym, z dopiskiem dwójki, z dopiskiem Ver2, tak jak jest u Ady. Jest to tak namieszane, że później ludzie, słuchajcie, wariują i nie wiedzą co, jaka jest najlepsza i tak dalej. Ja jestem przy swoim Master Soil i tak się tego trzymam. I też zobaczcie, jakie krewety trzymam na takim podłożu, bo u mnie od lat idą krewetki na jednym podłożu i później zmiany, przenoszenie krewetek z jednego zbiornika na Master Soilu, na nowy zbiornik na Master Soilu. Wiem, czego się mogę spodziewać, wiem, jak to podłoże działa, wiem, kiedy to podłoże dojrzewa. No i mam tą pewność, że krewetki przeniesione, jakby nic tutaj się nie zadzieje. Dlatego się staram się trzymać jednego podłoża, które sobie upatrzyłem i nie mam z tym żadnego problemu. Pewnie sporo osób, zobacząc na podłożu aktywnym pH 6, 6,20, 6,30, już by się łapało za głowę i mówiło, kurczę, jak to możliwe, że trzymam krewetki, a nie jest poniżej 6 pH, nie? No to jeżeli się robi coś systematycznie od lat, wie, jak prowadzi się dany zbiornik, to naprawdę krewetki, które żyją na takim pH, które rodzą się na takim pH, które dorastają na takim pH, to naprawdę tutaj z tym nie ma żadnego problemu. Jakbyście zobaczyli sobie filmiki, które prowadził Chris Lookhaupt jeszcze jak był jakby po stronie Dennerle i chyba było takie coś jak Shrimp King on Tour. On tam jeździł po hodowcach, gdzie hodowcy pokazywali swoje zbiorniki, to byście zobaczyli, jakie pH hodowcy mieli i jakie krewety trzymali. Hodowcy mieli pH po 7,5, 7,6 i trzymali tam Red Devile, trzymali tam Fancy Tiger i tak dalej, i tak dalej, w potężnych ilościach. I Chris sam nie mógł uwierzyć, że tak to jest. A to po prostu było tak, że były stare zbiorniki, krewetki w tym się rodziły, stopniowo to podłoże przez lata sobie rosło i dochodziło do takich parametrów i jakby krewetki się przyzwyczajały do tego i tak to wyglądało. Tak samo u mnie ten zbiornik, który wam pokazywałem u góry, gdzie są Raccoon Tigery, tam jest teraz 7,20, 7,30 pH, ale jak zaczynałem 3 lata temu, tam było 5,8, 5,9 pH tego zbiornika. To sobie rosło, rosło, rosło i krewetom to nie przeszkadza. Krewetki się zaaklimatyzowały do tego i razem z tym wzrostem pH, powolnym wzrostem pH latami czy tam miesiącami, to tak wynika. Dlatego ja nie robię problemu z tego, że mam 6,20 czy tam 6 na podłożu, nie muszę mieć poniżej 6. Oczywiście kupując teraz krewety od hodowcy, który trzyma krewetki na przykład na 5,5 czy tam 5,6 pH, o to już może być problem, nie? Przekładając krewetki do zbiornika, gdzie jest 6,20, 6,30, pewnie dłuższa aklimatyzacja i tak dalej. Ale ja mając przez tyle lat, słuchajcie, krewety i zawsze mam swoje krewety, mało kiedy dokupowałem krewetki, ewentualnie jak dokładałem zbiorniki albo jak likwidowałem dany zbiornik, I chciałem mieć coś innego, to wtedy gdzieś krewetek szukałem i zawsze te nowo kupione krewetki raz, że długo aklimatyzowałem, albo wrzucałem je na jakieś podłoże, które miało pH zbliżone do pH u hodowcy, nie? Dlatego na przykład zobaczcie, że metaliki trafiły na podłoże pH. Extreme Red Ruby od Bogdana trafiły też na pH. I tak dalej, i tak dalej. No wiem, jakim krewetkom będzie lepiej, na jakim pH i tak się staram to trzymać, ale swoje stare krewetki, które od lat mam na Master Soilu, po prostu nie mam z tym problemu, żeby przekładać je na nowe zbiorniki na Master Soilu, żeby one sobie dalej tam śmigały, więc tak mi jest po prostu łatwiej. Co mnie zaskoczyło, to bardzo mnie zaskoczyło podłoże Maflora Light, gdzie mamy pH 6,07. Jest to fajny wynik. Jestem ciekaw, jakby się taka Maflora spisywała, jeżeli byśmy ją wrzucili do filtra rynnowego, na ile by nam zbiła pH. Wydaje mi się, żeby było gdzieś z 5,8 mogłoby być. No jestem ciekaw, bo trzeba to przetestować. I jestem ciekaw, jakby się zachowało podłoże Maflora, ale wersja Intenso, czy Intense. Ona tak się nazywa. No to jest ciekawostka, którą będzie trzeba sprawdzić, bo Maflora, no nie przypuszczałem, że takie pH będzie trzymać. Ista mnie troszeczkę zaskoczyła negatywnie. Yokushi, chyba tego się było można spodziewać, chociaż dużo osób mi mówiło, że Yokushi to będzie ponad 7 pH. Na razie mamy tam chyba 6,40, 6,50, więc zobaczymy. No ale tak to, słuchajcie, u mnie wygląda. Wiem, czego się można spodziewać po danych podłożach. Jeżeli teraz, w tym momencie byście mnie zapytali o top 3 podłoży, jakie bym chciał, jakie bym używał, przy których bym został, gdyby nagle Master Soila zabrakło na rynku, bo to jest takie podłoże, kurczę, wydaje mi się, że uniwersalne, nie? Ale gdyby teraz zabrakło Master Soila, to wydaje mi się, że na drugim miejscu by było PH, czyli Power House, a na trzecim bym skoczył, wydaje mi się, że z Adą jakąś, nie? Z jakąś Adą, mimo że Ady miałem kiedyś, nie byłem jakiś tam zachwycony, ale dużo osób zachwyca Ady, więc wydaje mi się, że można jakby iść w tym kierunku i też Ady spróbować, chociaż ta Maflora jest ciekawym podłożem, ale nic więcej wam na razie nie powiem, bo to jest nowe podłoże, jeszcze krewetki na tym się nie mnożą, nie wiem, jaka jest przeżywalność krewetek będzie i tak dalej, więc... Ale pH jest ciekawe. No, więc tak to, słuchajcie, wygląda u mnie. Zobaczymy, jak to będzie dalej, zobaczymy na wiosnę, chociaż już teraz jak grzałki śmigają, są grzały odpalone, to już widzę, że w większości zbiornikach samice śmigają z jajami, więc to jest spoko. No ale zobaczymy, jak to będzie dalej. Wiosna przyjdzie, się okaże i będziemy więcej wiedzieć. No dobra, moi drodzy, więc to by było na tyle.
Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie. Napiszcie w komentarzu, czy moje pomiary pH się mniej więcej zgadzają z tym, co wy macie u siebie, jak mierzyliście pH. Czy też to tak u Was wygląda? No dobra. Także trzymajcie się, pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie i do następnego. Cześć, cześć.